Paty. Odkryłem kurwy arabskie, polskich Francuzów w Francji. Policję handlują z policją kryminalną Koszalin i policją CBŚ we Francji dragi chłopaków z Koszalina, z Białogardu, chłopaków dealerów. Obserwują kurwy, aresztują, współpracują z administracją młyńską, pozorują ludzi, jak w czarnym skurwysyny w Koszalinie, mają prokurator Paczkowską Łabądź, specjalistkę dyrektora Grzegorza Rybińskiego i moją. Zmienili tylko prokuratora, bo wiedziałem, że to jest prokurator Grzegorza Rybińskiego, nie wszczęła postępowania przeciwko administracji SW. Mam nagrania policji, która fałszuje zeznania, usiłowanie morderstwa. Mają Arabów, Młyńska SW ma Arabów we Francji, w Brest, którzy dla nich handlują dragami dla policji kryminalnej Koszalin. Mam nagrania i papier komendanta, który z panią Czarnecką z Bobolic podlega pod Koszalin, fałszuje zeznania z panem Kotem dzielnicowym. Bobolice podlegają pod Koszalin. <coughs> Po zgłoszeniu w prokuraturę administracji SW fałszują zeznania i wystawiają papier do lekarza. Wystawiają, bo przejrzałem układ policyjny polskich Francuzików administracji SW, układ w prokuraturze i w policji, handel dragami, organami z Polski, z polskich więzień. Pozorują Polaków, podrzucają imigrantów, kurwa, inżynierów na granicę i podstawiają polskich Francuzów służbę więzienną, opłacają prokuraturę i pozorują do handlu organami, dragami. Skurwysyny jebane.